Siema, z tej strony MQFT. Dzisiaj będziemy robić unboxing nowego telefonu, bo stary się rozdupczył. Mam tutaj nożyczki, a to jest Xiaomi!
And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no.
I wyszło. O, Jezu, to jest takie wielkie. Tak się zadziwiłem. Potężne jest, wielkie to pudełko. Dobra, znowu te nożyczki. Aby rozciąć folię zabezpieczającą. Poszło. Dobra. No dobra, nie tak tego zrobiłem. Uj, pardon! Co jest? Ale to jest potężnie wielkie. Dobra, wyciągam z tego shitu. Mamy już jakieś gówno, jakiś karton, nie, styropian, jakieś gówno takie. I mamy telefon, 5 aparatów. Ej, fajny, dobra. Do tego zaraz wrócimy do tego urządzenia. Więc możemy zająć się czym... Co jest w pudełku? Jest jakieś takie gówno, nie wiem do czego to służy. Prawdopodobnie tu będzie case. Tak mi się wydaje, rozpakowuję. Tak, mamy case. Nie, tak, mamy case'a. Jakieś niepotrzebne to można wyrzucić. Tam papiery to niepotrzebne. <laughs> Mamy case'a jakiegoś takiego, o, niech będzie. Teraz to też... O, tego bym zapomniał. My tutaj... <laughs> Do tego, do tacki na kartę. Tutaj takie gówno. Nie odpakowywałem tego nigdy w takim gównie. Ja miałem, w Honorze miałem inną, dobra. No i mamy takie coś. Mamy tutaj ładowareczkę.
Kabelek, tak o. Tak jak w Honorze. Kostka trochę większa, bo to chyba będzie szybciej ładować, potężnie. Oj, pardon. Tylko jeszcze jakby Xiaomi mogło przemyśleć, jak to zapakować, to już by było potężnie. O, jednak pomyśleli, ja jestem głupi. O, ale to jest wielkie to gówno. Dobra. Oficjalne zerwanie folii. Oj. Nie, dobra. Jednak nieoficjalne. O, jednak oficjalne. Zeszła folia. A też do śmietnika. To też można już spakować w sumie. Dobra, ale ja przejdę do tego, bo to jest ważniejsze. Trochę tam waży, ale jest potężny. To nie jest ta karta. A wyciągnę? A dobra, to jednak to. Dobra, oficjalne zerwanie folii. I wyjazd z baru z Xiaomi. Xiaomi. No i potężne. Ej, to jest... To wygląda jak S8, bez kitu. Takie jest pierwsze wrażenie. Że aparat straszliwie wystaje, straszliwie. Dobra, załóżmy tego case'a. I włóżmy go w obudowę. Czy x-kom przysłał rozładowanego? A o nie, zadziwili mnie. Nie jest rozładowany. Dobra, case wszedł. Przysłali do dobrego telefonu case. Mam dwa flasze, to się dzisiaj dopiero dowiedziałem. No i potężnie. No to dobra, to chyba już tyle będzie z tego filmu. Nie mam co więcej wam tu mówić. Jest telefon, jest ładowarka, jest kabel, jest etui. Wszystko jest z firmy x-kom, chyba działa, nie jest rozwalone, więc polecam. Do następnych. Siema.